Dachówka reńska hugenotka należy do grupy pokryć ceramicznych. Dachówka ceramiczna reńska uchodzi za niezwykle ekskluzywną i efektowną. Dachówka ceramiczna reńska hugenotka to prawdziwa ozdoba każdego budynku. Dzięki niej każdy obiekt będzie wyróżniał się z tłumu. Z pewnością jest to ważna informacja dla inwestorów. Dachówka ceramiczna reńska należąca do dachówek zakładkowych jest relatywnie droga. Jest ona droższa niż standardowe materiały na pokrycie dachu. Dachówki reńskie nazywane są także hugenotkami. Trzeba jednak wziąć pod uwagę, że dach to inwestycja na lata. O wiele rozsądniej jest postawić na jakość. Pamiętajmy, że każde pokrycie dachu jest narażone na specyficzne warunki otoczenia. Z tego względu musi być ono wytrzymałe i mocne. Klimat w Polsce cały czas się zmienia, coraz częściej pojawiają się u nas wichury, a nawet trąby powietrzne. Pokrycia, które sprawdzały się jeszcze kilkadziesiąt lat temu, są zrywane przez wiatr w ciągu kilku minut. Warto pomyśleć nie tylko o wyglądzie wizualnym budynku, ale również jego bezpiecznym użytkowaniu. Dachówka ceramiczna reńska hugenotka ma wiele zalet, a więc dobrze jest poznać jej najważniejsze parametry od strony technicznej. Dachówka reńska hugenotka. Właściwości. Dachówka reńska hugenotka nie jest tak często spotykana w naszym kraju, jak inne pokrycia dachowe. Trzeba jednak zwrócić uwagę na fantazyjny kształt dachówki reńskiej, który przyciąga wzrok. Dachówka ceramiczna reńska hugenotka posiada w centralnej części charakterystyczne walcowate wcięcie, które prezentuje się niezwykle ciekawie. Jest to prawdziwa gratka dla tych, którzy oczekują czegoś innego. Budynek o dachu z dachówki reńskiej zyska klasy i ekskluzywnego wyrazu. Dachówka reńska hugenotka doskonale sprawdza się w przypadku renowacji obiektów zabytkowych. Dach z dachówki reńskiej to fantastyczne uzupełnienie stylu wiktoriańskiego, czy też klasycznego. Nie oznacza to jednak tego, że dachówka ceramiczna reńska hugenotka nie pasuje do współczesnych budynków. Pokrycie z dachówki reńskiej może stanowić ciekawe przełamanie stylu minimalistycznego, czy też nowoczesnego. Planując budowę domu lub zmianę pokrycia dachowego, dobrze jest wziąć pod uwagę ceramiczną dachówkę reńską. Oczywiście na uwagę zasługuje nie tylko jej niesztampowe wzornictwo. Wyśmienite parametry dachówki reńskiej zachęcają do podjęcia takiej decyzji. Dachówka reńska hugenotka to wyrób ceramiczny, który przetrwa nawet najcięższe warunki eksploatacji. Nie musimy więc obawiać się o przedwczesne zniszczenie naszego pokrycia dachowego. Żywotność pokrycia dachu z dachówki reńskiej niejednokrotnie przekracza sto lat. Nie zapominajmy jednak, że na rynku znajdziemy wielu producentów dachówki reńskiej. Podczas wyboru nie powinniśmy kierować się wyłącznie ceną. Najważniejsze jest to, aby zainwestować w jakość. Słabe pokrycie już po kilkunastu latach może nosić wyraźne ślady użytkowania. Przed zakupem dachówki reńskiej zapoznajmy się więc z opiniami na temat danej marki. Bez trudu znajdziemy je w sieci. Dachówki ceramiczne uchodzą za wyjątkowo trwałe. Nie są podatne na oddziaływanie czynników zewnętrznych. Prawidłowo wykonane pokrycie przetrwa więc skrajne temperatury, promieniowanie słoneczne, śnieg, deszcz, czy też wiatr. Nie trzeba więc obawiać się, że europejski klimat stanowi zbyt duże obciążenie. Nie każdy wie, że dachówka ceramiczna reńska jest przyjazna środowisku naturalnemu. Produkuje się ją z ekologicznych materiałów, co stanowi niewątpliwą zaletę. Jest to rozwiązanie tradycyjne i praktykowane od wielu pokoleń. Kolejnym plusem dachówek reńskich jest doskonała izolacja akustyczna. Dachówka ceramiczna reńska Hugenotka jest stosunkowo lekka, a jednocześnie nie powoduje uporczywego dudnienia o dach. Z pewnością usatysfakcjonuje to osoby, które posiadają dom z poddaszem użytkowym. W przypadku standardowych pokryć dachowych bardzo często nawet niewielki deszcz generuje wysoki poziom hałasu. Następnym atutem opisywanego rozwiązania jest wodoodporność. Dachówka ceramiczna reńska jest w pełni odporna na niskie temperatury. Nie musimy martwić się, że mróz spowoduje pękanie powierzchni, czy też inne uszkodzenia dachówki ceramicznej. Gładka powierzchnia dachówki ceramicznej ułatwia również skuteczne odprowadzanie wody. Deszcz nie wsiąka w dachówki ceramiczne, a więc nie zmieniają one swojego ciężaru. Jest to ważne w przypadku zabytkowych konstrukcji, gdzie zazwyczaj nie można zastosować ciężkiego pokrycia na dachach. Czynniki atmosferyczne nie zdeformują pokrycia wykonanego z ceramicznych materiałów. Oczywiście dachówki reńskie posiadają również specjalistyczne powłoki, które poprawiają ich właściwości. Dachówka ceramiczna reńska może być stosowana nawet w przypadku dachów o skomplikowanych formach. Ryzyko opadu tej dachówki ceramicznej na dachach jest bardzo małe, należy jednak przestrzegać określonego kąta nachylenia połaci. Dach musi spełniać konkretne normy oraz standardy. Najlepiej, aby pokrycie ceramiczne zostało uwzględnione już podczas wykonywania projektu domu. Dzięki temu możemy mieć sto procent pewności, że konstrukcja dachu jest do niego w pełni przystosowana. Śmiało można powiedzieć, że dachówka reńska Hugenotka jest uniwersalna. W dzisiejszych czasach ta dachówka ceramiczna pasuje ona do niemal każdego budynku, a wszystko zależy od naszych upodobań. Wielu producentów posiada w swojej ofercie nie tylko dachówki reńskie, ale również niezbędne do montażu akcesoria na dachy. Oznacza to, że nie muszą być one przygotowywane przez dekarza. Jest to sporym ułatwieniem dla osób układających pokrycie dachowe. Zleceniodawca nie musi obawiać się podwyższonych kosztów. Wystarczy jedynie zakupić gotowe elementy w sklepie z dachówkami. Kolory i wymiary dachówek reńskich. Dachówki reńskie występują w wielu wariantach. Dzięki temu można stworzyć dach, który będzie perfekcyjnie dopasowany do budynku. Bez trudu znajdziemy też dachówkę reńską w wszystkich popularnych kolorach: dachówki ceramiczne ceglane, dachówka ceramiczna reńska, naturalna czerwień, dachówki ceramiczne brązowe, dachówka ceramiczna reńska antracytowa, dachówki ceramiczne kasztanowe, a także wielu innych kolorach. Jeśli chodzi o formę, to poszczególne dachówki ceramiczne mogą nieco się od siebie różnić. Nie są to jednak zbyt duże różnice. W innym przypadku dachówka reńska hugenotka utraciłaby swój unikatowy charakter. Dachówki reńskie posiadają różne wykończenie powierzchni. Można spotkać się z produktami idealnie gładkimi i połyskującymi. To najlepszy wybór, jeśli poszukujemy pokrycia do nowoczesnych domów. Dużym zainteresowaniem cieszy się dachówka ceramiczna reńska o nieregularnej strukturze. Ich powierzchnia jest celowo postarzana, co prezentuje się niebanalnie i interesująco. Taka dachówka ceramiczna reńska najczęściej wykorzystywana jest w przypadku obiektów zabytkowych. Dachówka ceramiczna z taką powłoką jest zwykle nieco droższa. Dachówki reńskie występują w wielu rozmiarach. Do najczęściej spotykanych można zaliczyć m. inne, dachówka ceramiczna reńska dwadzieścia sześć przecinek jeden przez czterdzieści dwa i pół centymetra, dachówka ceramiczna reńska dwadzieścia osiem przecinek cztery przez czterdzieści pięć i osiem dziesiątych centymetra, dachówka ceramiczna reńska dwadzieścia trzy przecinek osiem przez czterdzieści i siedem dziesiątych centymetra. Wybór rozmiarów jest jednak o wiele szerszy. Warto wspomnieć, że mniejsze dachówki ceramiczne są o wiele bardziej czasochłonne podczas układania. Z drugiej strony pozwalają one na zachowanie większej precyzji w problematycznych obszarach dachów. Trzeba również wziąć pod uwagę, że w obu przypadkach otrzymamy zupełnie inny efekt wizualny. Wydajność dachówek reńskich. Wiele osób zastanawia się, ile dachówek reńskich potrzeba do ułożenia jeden metr kwadratowy dachu. Bezpośrednio wpływa to na koszt stworzenia pokrycia. Dachówka reńska hugenotka to jeden z najdroższych elementów każdego budynku. Im większa powierzchnia, tym więcej zapłacimy za pokrycie dachu dachówkami. Osoby, które pragną zaoszczędzić, powinny porównać ze sobą kilka dostępnych wariantów, a następnie wybrać najbardziej ekonomiczny. Ceny dachówek reńskich.
Cena dachówki reńskiej uzależniona jest głównie od jej rozmiarów, parametrów, a także producenta. Wyroby renomowanej marki zwykle są droższe. Większe dachówki ceramiczne także kosztują więcej, jednak potrzebujemy ich mniejszej ilości. Cena za jedną sztukę waha się od trzech do pięciu złotych. Oczywiście ekskluzywne produkty, N P, przeznaczone do obiektów zabytkowych, są droższe. Rzadko stosuje się je podczas tworzenia dachów domów jednorodzinnych. Nie zapominajmy, że zakup materiałów to nie wszystko. Większość osób nie posiada dostatecznej wiedzy, czy też umiejętności z zakresu montażu dachówek. Właśnie dlatego musimy znaleźć zaufaną firmę dekarską. Ważne jest to, aby postawić na prawdziwych fachowców, którzy swoje usługi realizują sprawnie i rzetelnie. Standard wykonania ma ogromny wpływ na żywotność pokrycia. Każdy błąd osłabia trwałość konstrukcji. Poszukując ekipy powinniśmy więc kierować się nie tylko wysokością stawki, ale i doświadczeniem w pracy z dachówkami reńskimi. Dachówka reńska, montaż krok po kroku. Osoby, które posiadają doświadczenie w pracach budowlanych, mogą dokonać samodzielnego montażu dachówki reńskiej. Nie jest to tak skomplikowane, jak w przypadku niektórych pokryć dachowych. Ważne jest to, aby zaopatrzyć się w odpowiednie akcesoria oraz urządzenia, które będą nam niezbędne N P podczas przycinania dachówek. Poniżej przedstawiono najważniejsze etapy montażu. Kładziemy folię wstępnego krycia. Proces ten należy rozpocząć od dolnej części połaci. Pamiętajmy o zakładach. Ich szerokość powinna wynosić około piętnaście centymetrów. Alternatywą dla folii jest sztywne poszycie, które można wykonać z sklejki, desek, czy też płyt O S P. Na jego powierzchni układa się papę. Dobieramy właściwy rozstaw łat. To właśnie one stanowią podparcie dla dachówek. Trzeba podkreślić, że łaty przymocowywane są do kontrłat. Wykonujemy okap dachowy. Należy zrobić to jeszcze przed montażem dachówek. Za pomocą obróbki blacharskiej zabezpieczamy boki połaci oraz krawędzie okapu. Zaczynamy układać dachówki reńskie. Najlepiej zacząć od prawego dolnego rogu połaci. W pierwszej kolejności powinniśmy zamontować dachówki skrajne. W przypadku, gdy nachylenie połaci przekracza sześćdziesiąt, należy przymocować każdą dachówkę. Jeśli nachylenie jest mniejsze, to możemy przytwierdzać co trzecią sztukę. Bezwzględnie należy przymocować dachówki reńskie znajdujące się na grzbietach, czy też wzdłuż okapów lub kalenic. Ważne jest to, aby nie przycinać dachówek na dachu. Możemy robić to wyłącznie na ziemi, gdyż podczas tego procesu tworzy się ogromna ilość pyłu. Wykończamy kosze dachowe.
W tym celu możemy wykorzystać obróbkę blacharką lub specjalną taśmę kalenicową. Drugie rozwiązanie jest niezwykle wygodne, gdyż taśma jest elastyczna i bezproblemowa w kształtowaniu. Montujemy gąsiory do łaty kalenicowej. Często praktyką jest rozkładanie taśmy wentylacyjnej pod gąsiorami. Tworzymy wentylację dachu. Zwykle wykonuje się kratki wentylacyjne w okapach. Dzięki nim powietrze może być swobodnie odprowadzane. Mocujemy płotki i stopery przeciwśnieżne.